Cześć, dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać o kompostowaniu. A tak naprawdę to czego nie wolno wrzucać do kompostownika. I obalamy mity, które powstały od dawien dawna. Liście dębu i orzecha, nabiał, kości, chore rośliny, trociny, skorupki jajek, popiół, cytrusy, kora czy też perz nie powinny lądować w kompostowniku, głoszą internetowi doradcy. Czy rzeczywiście tak jest i że nie możemy ich kompostować? Sprawdźmy. Zobaczcie, jak wygląda mój kompostownik, w którym ląduje wszystko. Widzicie, jaka piękna ziemia? Idealna pod nasze uprawy. Ale wróćmy do naszych mitów. A więc kompostować można każdą organiczną substancję, trzeba tylko odpowiednio do niej podejść. Poza tym, by słuchać wszelkich zakazów, niewiele by już nam zostało do samego kompostowania. Pamiętajcie, że nasz kompostownik musi być różnorodny. Co za tym idzie, musimy mieć wrzuconych trochę odpadów azotowych, jak i węglowych. Czyli mówimy tu o roślinach zielonych, jak i brązowych, czyli na przykład liście i zrębki. Teraz przejdźmy do obalania samych mitów. Pierwszym głównym, często zadawanym pytaniem, czy możemy kompostować trawę? Jej przeciwnicy argumentują, że trawa zbija się i pleśnieje. Rzeczywiście, jeśli wrzucimy samą trawę i jeszcze ją ugnieciemy, to tak się stanie. Przy czym pleśń w kompostowniku nie jest niczym złym, bo to oznacza, że zachodzą procesy tlenowe. Złym znakiem są procesy gnilne, beztlenowe. Trawa jest bogata w tlen, który jest niezbędny do tego, żeby powstał kompost. Należy ją zmieszać z innymi składnikami grubszymi, które sprawią, że pryzma będzie przewiewniejsza. Kolejny mit, który chciałem obalić, to kompostowanie liści chorych drzew owocowych, które mogą zarazić kompost. To jeden z najczęściej powtarzanych mitów. Taczka chorych liści nie zarazi nam kompostu, ani tym bardziej późniejszych upraw. Tak jak w przypadku wszelkich innych składników, trzeba je po prostu wymieszać z innymi. Suche liście należą do grupy składników węglowych. Należy więc dodać do nich trochę zieleniny, odpadów kuchennych i będzie dobrze. Chore liście najlepiej kompostować na gorąco w temperaturze do około siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Wtedy jest niemal stuprocentowa pewność, że wszystko co złe zgnije. Kolejnym ważnym składnikiem kompostu jest perz, który jest bogaty w składniki odżywcze, ale rzeczywiście jest dość żywotny. Czy to oznacza, że nie wolno dodawać go do kompostu? To zależy. Jeśli kompost jest regularnie przerzucany, to zawarty w nim perz w końcu zgnije. Jeśli nasz cały kompost jest nienaruszany, perz może przeżyć i odbijać. Jaka jest na to rada? Rozrzucić perz cienką warstwą na plandece i przesuszyć przez kilka dni i wtedy dopiero dodać do kompostownika. Kolejny mit, który obalimy, to dodawanie do kompostu kości, mięsa i chrząstek. Są to składniki organiczne, także nic nie stoi na przeszkodzie, by je kompostować. Po prostu nie możemy dać ich za dużo, gdyż mięso przyciąga szczury i inne gryzonie i musimy na to uważać. Lecz z drugiej strony kości zawierają dużo wapnia, co wzmocni nasz kompost. Składniki mineralne. Wiele ludzi pyta też o wytłaczanki po jajkach, papier, torebki po herbacie. Czy są dobre do kompostowania? Tu nie ma prostej odpowiedzi. Chodzi bowiem o celulozę, która jest jak najbardziej w kompostowniku pożądana. Potrzebują jej dżdżownice, które są w tym procesie naszymi przyjaciółmi. Jeśli więc mamy pewność, że wytłoczki po jajkach, papier i torebki herbaty są wykonane z czystej celulozy, to jak najbardziej nadają się do kompostowania. Nie mogą być pokryte farbą drukarską ani żadną inną, czy na przykład klejem. Kolejne pytanie dotyczy skorupek po jajkach. Skorupki jajek mają odczyn zasadowy, więc i kompost z ich dodatkiem może taki być. Chodzi o to, by zachować równowagę. Wrzucacie dużo skorupek, dodajcie jednocześnie trochę składników zakwaszających, czyli na przykład korę, suche liście czy odrobinę słomy. Kolejnym mitem jest popiół drzewny. Pytanie, czy wyjaławia nam kompost? Oczywiście, że nie, ale musi być dodawany w rozsądnych ilościach. Popiół taki zawiera dużo wapnia, sporo potasu, także trochę fosforu i magnezu oraz mikroelementy. Jest więc wartościowym składnikiem organicznym dla naszego kompostownika. Także nie ma żadnych przeciwwskazań, aby dodawać różnorodne rzeczy do naszego kompostownika. Pamiętajcie o dobrym napowietrzeniu, czyli przewracaniu naszych organicznych śmieci w kompostowniku, dodawaniu rzeczy azotowych, tak zwanych zielonych, także rzeczy węglowych, tak zwanych brązowych, różnej wielkości oraz trwałości. I nasz kompostownik powinien być w dobrym stanie, a ziemia powinna wyglądać tak jak moja. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam trochę pomogłem. Trzymajcie się. Hej!